Szczęść Boże, witajcie. Posłuchajcie dzisiaj fragmentu z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus dokończył wszystkich swoich mów do, do ludu, który się przysłuchiwał, wszedł do Kafarnaum. Sługa pewnego setnika, szczególnie przez niego ceniony, chorował i bliski był śmierci. Skoro setnik posłyszał o Jezusie, wysłał do niego starszyznę żydowską z prośbą, żeby przyszedł i uzdrowił mu sługę. Ci zjawili się u Jezusa i prosili go usilnie. Godzien jest, żebyś mu to wyświadczył, mówili. Kocha bowiem nasz naród i sam zbudował nam synagogę. Jezus przeto wybrał się z nimi, a gdy był już niedaleko domu, setnik wysłał do niego przyjaciół z prośbą: Panie, nie trudź się, bo nie jestem godzien, abyś wszedł pod dach mój. Dlatego ja sam nie uważam się za godnego przyjść do ciebie. Lecz powiedz słowo, a mój sługa będzie uzdrowiony. Bo i ja, choć podlegam władzy, mam pod sobą żołnierzy. Mówię temu idź, a idzie. Drugiemu chodź, a przychodzi, a mojemu słudze zrób to, a robi. Gdy to Jezus usłyszał, zadziwił się i zwracając się do tłumu, który szedł za nim, rzekł: Powiadam wam, tak wielkiej wiary nie znalazłem nawet w Izraelu. A gdy wysłani wrócili do domu, zastali sługę zdrowego. Fascynuje mnie w tej Ewangelii dzisiaj osoba setnika. Za setnikiem ludzie przepadali, wstawiali się za nim, mówiąc: godzien jest, żebyś mu to wyświadczył, ponieważ on czyni dobro nam wszystkim. Znamy takie osoby, które w swoich środowiskach dzięki uczciwości i dobroci okazywanej drugiemu człowiekowi, sąsiadom, są otoczone miłością. I nawet jeśli zdarzy się, że ta ich postawa zostanie powodem kpin, wyśmiania czy odebrania jako naiwności, to ta otaczająca miłość będzie dowodem na to, jak prawdziwe, jak upragnione przez wszystkich jest takie zachowanie, taki styl życia, taka postawa otwartego serca na ludzi. Takie osoby, które będą dla nas takim typem współczesnego setnika, pomagają nam uwierzyć na nowo, że wytrwała dobroć, wytrwała życzliwość czy uczciwość ma wielką siłę, ma naprawdę wielki sens, że te postawy przemieniają świat. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.